No słuchajcie, spójrzcie, jakie jest morze. Zaraz tam dojdziemy. Ale chcę wam jeszcze pokazać, ile tutaj jest jemioły <laughs> na drzewie. No dobra. To tu już wracamy z widoczkami jeszcze na drugą stronę. Nie wiem, czy tutaj widać pod słońce, bo ja mam ciemne okulary. Dobra, lecimy. Madulek, ja może ciebie spuszczę ze smyczy, dobra? Tak, on jest cały szczęśliwy, bo on uwielbia po prostu chodzić na plażę. Szybko tam do wody lecimy, chodź szybko, dawaj! Spójrzcie, jak od wiatru piasek, jak wydmy, jak taki pustynny. No, no. O! <laughs> No idziemy, chodź. No chodź, chodź. Tutaj są zjeżdżalnie. W lato uruchamiane. No! Co to ma się zdarzyć? Nie, no tutaj jakiś wiatr jest, że aż przeszywa. No ale nic, o. To takie latawce puszczają sobie, o, tam daleko też, no, przy takim wietrze to, no to taka frajda, nie? No, chodź, idziemy do wody. Raz, dwa, trzy, ciach, ciach, ciach. Ojejku, chodź, co się stało? Piasek, poczekaj. Poczekaj, hej. Madulek? No. O, nawet ptaki znosi. Nawet ptaki znosi, o. O. <laughs> O, jak fajnie. Widzicie? No. A piesek szaleje. Szaleje! <laughs> Uważaj, ale tu fala aż tutaj dotarła. Oj, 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 oj. No, no więc tak to wygląda. O. No. Takie morze wzburzone. Fale pieniące się. A co tu mój piesek robi? Co mój piesek robi? Co to jest? Co to jest? Ho, ho, ho! Ho, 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 ho. No nic, to by było na tyle. Zaraz będziemy wracać. O.
<laughs> Wracamy? Wracamy. Wracamy do domu, tak.
Jakąś deskę, kawałek deski <laughs> wziął i ucieka, <laughs> żeby mu jej nie zabrać.